Witam Państwa serdecznie, Pepsimen przed Państwem. Gdyby mógł, to by pomachał rączką do Was, ale Pepsimen nie ma takiej możliwości i po prostu Pepsimen biegnie i już, także nie pomacha do Was Pepsimen. Natomiast my biegniemy dalej, po prostu tu na krzaki trzeba uważać, gdyż krzaki... O, potrąciła mnie krowa. O nie, biegnie druga krowa. Pyk, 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 pyk. O. O, o. To krowy niedobre. Gdzie ja jestem, kurde, w Teksasie jakimś czy coś. Trzeba lewą stroną biec, pamiętajcie. Dobrze. O, chciałem podskoczyć, ale za późno. O, te krowy są gorsze niż samochody. Chyba. Checkpoint! O, już się bałem, że nie złapię checkpointa. Byłoby smutno. Powiem wam szczerze, strasznie trwoży mnie ten moment, jak tą beczką muszę przejechać przez ten mostek. No nie. Coś mi się zdaje, że to będzie bardzo ciężko. Będzie ciężko. Ach. Straszny ból. Naprawdę tak bym chciał grać lepiej, ale gram tak źle. Cholerny kaktus. I to jeszcze game over. Dobra. Jeszcze raz. Tysiące razy gramy w Pepsimena. Pepsimen jest tak fajny jak gry na Mame'a. Czyli gra się tylko po to, żeby grać, a nie po to, żeby co? Żeby coś innego. <laughs> Kurczę. Przecież to nie jest jakiś objaw jakiegoś zaburzenia psychicznego, śmiać się z własnych żartów. Słyszałem, że to jest... Aż to uchodzi... Usłyszałem, że to uchodzi za niekulturalne. Śmiać... Au, kaktus. Śmiać się z własnych żartów. Podobno to jest niekulturalne, ale cóż ja poradzę. Jestem idealnym odbiorcą własnej twórczości. Jestem swoim największym fanem, ale nie mam swojego plakatu jeszcze. O, tak daleko to jeszcze nie doszedłem. W planszę z bydłem. Proszę, bydło, proszę. Proszę, oszczędź mnie. O nie, mostek. Nie. Cholerny mostek. I znowu stąd. Jakie to jest deprymujące.
No nie, no jeszcze co, kurde, piksel? Już 3 minuty zmarnowanego po prostu czasu. Aż ty... Pepsi. Jedź na tyłku, jedź na tyłku. A. Cholerne. No nie, no nie, no powinieneś obok tego. Jak to się dzieje, że ty tego kaktusa, kurczę, nie omijasz? I to jeszcze game over, no. Co ja powiem teraz moim widzom, że co, że jeszcze raz mają na to patrzeć? Nie, przenigdy. Nigdy się na to nie zgodzę. Moi widzowie będą oglądać ten właśnie moment, gdzie dochodzę do checkpointu i wbiegam do jakichś kopalni strasznych. O kurczę. O kurczę. Jakieś zasadzki tu na mnie są. A, centralnie, kurczę, do dziury wskoczyłem. No powiem wam, że czasami trzeba się skupić. O, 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 o. Może mi się udało przejść tą mapę z tym bydłem i z tymi kulami wszystkimi. Jakimiś głazami, które tu na mnie latają ciągle. O, przepaść. I kamienie. Klasyczna gra platformowa. Nie! O kurczę, tutaj trzeba było wziąć rozpęd. Cholerka. A ten checkpoint jest tak daleko, powiem wam szczerze, że jest boleśnie daleko. A już tak się cieszyłem, że mi nieźle poszło nawet. Ech. O, źle, źle. Jeszcze raz. Pę. Pę. Powiem wam szczerze, że jestem teraz tak skupiony, że nie wiem w ogóle co powiedzieć, dlatego nic nie mówię. Przepraszam. Gdzie to było ta przepaść taka? Au, dobra, to będzie tam. Jest! Dajcie mi checkpoint. Proszę. Proszę, zasłużyłem. To było brutalne. Bardzo brutalne. Dobrze.
Włączyłem teraz nagrywanie, mimo że tu już byłem, z tego względu, że po prostu poziom emocji sięga takiego poziomu, że są momenty, że przestaję logicznie myśleć i mogę zapomnieć w kluczowym momencie włączyć nagrywania i zacząć gadać od rzeczy, a w zasadzie od mikrofonu, czyli w momencie, kiedy nikt nie będzie mnie słyszał. I naprawdę powiem wam, że tu się dzieją takie rzeczy, że... Nie, stój, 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 stój. Już... Kilka razy mi się zdarzyło, że się odbiłem od tych wózków i spadłem w... Gdzie spadłem? Z powrotem do dziury. Yeah. Ale ból. Strasznie boli, wiecie? Porażka boli. W tej grze strasznie zwłaszcza. Dlatego może teraz mi się uda. Na pewno musi mi się udać. A kurczę, czy to było warte ryzyka? Czy te kilka puszek Pepsi było warte ryzyka? Dla Pepsimena na pewno tak. Dobrze, że nawet w kopalni jakiejś te puszki ktoś ci zostawił. Drogi Pepsimenie, chociaż szkoda, że jeszcze przy okazji tyle kamieni jakiś na ciebie leci, jakieś wózki ci wypychają prosto pod nogi. Co za ludzie, to nie ludzie, to wilki. Jeszcze dziury powykopywali jakieś, których... Stój, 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 których tu nie powinno w ogóle być tutaj, tych dziur, ponieważ są niebezpieczne. O. To nie ten. Dobra, i tutaj już... Cicho. O właśnie, to się stało ze mną ostatnim razem, zapomniałem w tej chwili przyspieszyć. God damn it. Dobrze, proszę Państwa, wiekopomna chwila. Teraz na pewno nam się uda. I... Aha. Hurry, hurry, yes. Nie zabijcie mnie, proszę. Nie zabijcie mnie. O, o. Udało mi się? Nie, padłem z głodu chyba. Nie, to po prostu, to już za dużo jak dla mnie. Te emocje są straszne. Przerażające emocje. Już byłem na samym końcu, na pewno. Jak przeżyłem tyle rzeczy, już widziałem światełko w tunelu, a tu nagle Pepsimen zasłabł. Nie wiadomo dlaczego. Jest słabym superbohaterem, który słabnie jak Superman od czegoś tam, jakiegoś tam czegoś. Słabnie Superman.
Powiem wam, że naprawdę to specjalnie dla was, moi mili widzowie, tak się męczę. Specjalnie. Specjalnie dla was osiągam mistrzostwo w tej grze. O kurde. Stój, stój. O, to było niesamowite. Nie wiem, czy to ja zrobiłem, czy to był błąd w grze. Ale zadziałało. W każdym razie to nie ludzie, to wilki. Zapomniałeś tutaj. I sprint, sprint. Cholerne kamulce, no na sam koniec, no. I to jeszcze w trakcie nie ma żadnego, kurde. Czego nie ma? Żadnego checkpointu. Znaczy, tak, checkpointa nie ma. Więc może po prostu spróbujemy sobie przyspieszyć troszkę, po prostu biegając sprintem w niektórych miejscach. Nie w tych na przykład, ale w tych, w tych. Kurczę, powiem wam, że to są takie emocje, że nawet gra pod tytułem The Last of Us nie może się mierzyć z tym poziomem po prostu adrenaliny, jaki wzbudza ta gra. Uuu, naprawdę. Stój, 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 stój. Oj, Pepsi Manie, musisz kilka puszek złapać teraz. Tylko nie, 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 niech ci głowa jeszcze nie pęka z bólu. Jeszcze nie teraz. O, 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 o. Żyjesz, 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 żyjesz. Cholera. Dobrze, mili Państwo, powiem szczerze, spocił mi się gamepad i na dzisiaj mam dość. Uznaję, że skoro wybiegłem z tych kopalni, to na dzisiaj starczy. Masakra, bydło i kopalnie. Taki będzie chyba tytuł tego, chociaż nie, nie wiem, po prostu gra mnie wypruła mentalnie. Nie wiem, jaki będzie tytuł tego filmu, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że będziecie mieli ochotę zobaczyć w następnym odcinku, co będzie dalej. Uff, dobra, trzymajcie się na razie, cześć.